Pies w służbie to nie tylko zwierzę, to także przyjaciel, partner i funkcjonariusz. Jak każdy funkcjonariusz, po służbie zasługuje na godną emeryturę. Dobra. Dzięki, Cox. Pograłeś. Możesz iść do pana.
Psy służbowe będące w posiadaniu Izby Celnej w Katowicach podlegają całemu cyklowi szkoleń i testów. Jednym z tych cykl właśnie szkoleń było szkolenie na terenie Euroterminalu Sławków. Spowodowane to było warunkami lokalizacyjnymi i specyfiką tego terminala. Mamy tutaj wszystko, i tabor kolejowy, i kontenery, i samochody ciężarowe, i magazyny. Także wszystkie warunki występujące w rzeczywistości podczas pełnienia czynności kontrolnych tutaj się skupiają w jednym miejscu, w tym Euroterminalu. Dlatego bardzo korzystnym żeśmy uznali wybranie to miejsca jako przeprowadzenie szkolenia tych psów. W Euroterminalu Sławków dokonuje się odpraw celnych towarów przywiezionych spoza granicy Unii, z naszych, od naszych wschodnich sąsiadów. Są to towary przywożone drogą kolejową. Bardzo szeroki asortyment towarów, zarówno masowych, jak i drobnicowych, kontenerów, przeróżnych wagonów. Mamy tutaj praktycznie wszystko. Wszędzie, gdzie jest duży obrót towarowy, duży ruch, istnieje ryzyko wystąpienia towarów niepożądanych, niezgłoszonych, takich, których musimy wyszukiwać. Jednym z narzędzi, jakimi Izba Celna w Katowicach dysponuje, służącymi do przeprowadzania kontroli celnej, są psy służbowe. W obecnej chwili posiadamy siedem takich psów służbowych, z czego cztery są wyszkolone do wyszukiwania wyrobów tytoniowych, a trzy są wyszkolone do wyszukiwania środków odurzających. Dzisiejsze szkolenie miało na celu zaznajomienie tych psów z warunkami panującymi w Euroterminalu, czyli z pracą w ciężkich warunkach w wagonach kolejowych, w niekorzystnych warunkach pogodowych, jakie dzisiaj występują, w zapyleniu, w bardzo silnych zapachach, w hałasie. Są to czynniki, które niezwykle utrudniają taką kontrolę, ale jedynie dzięki systematycznemu szkoleniu te psy potrafią i, i będą umieć szukać w takich warunkach. Przewodnik służbowy z psem pracuje wszędzie tam, gdzie służba celna ma możliwości i ustawowe uprawnienia do działań kontrolnych. Czyli są to środki transportu kolejowe, drogowe, lotnicze, są to magazyny, są to zakłady, są to tereny przedsiębiorstw. Całe, ca, całe spektrum działania oczywiście. W służbie celnej psy przebywają cały dzień z przewodnikiem, od czasu przyznania od młodego szczeniaka do czasu przejścia na emeryturę i praktycznie do czasu swojej śmierci pozostają w domu przewodnika. Istnieje cała procedura doboru psa, doboru przewodnika, szkolenia tych psów. Są na to odpowiednie przepisy prawa. Jest to dosyć skomplikowana i specjalistyczna dziedzina. Nie jest to na pewno dokonywane na chybił trafił, tylko z podejściem Kynologicznym, naukowym i przydatności do służby. Kandydat na przewodnika podlega całej serii testów i oceny. I nie każdy po prostu nadaje się, żeby zostać tym przewodnikiem. Są specjaliści, są instruktorzy, którzy oceniają przydatność zarówno przewodnika, jak i psa, który jest kandydatem do służby, bo tak samo nie każdy pies nadaje się do tej służby. Z zewnątrz może to wyglądać, że to jest łatwe, piękne i przyjemne. W praktyce jest to jedna z najcięższych funkcji w służbie celnej, bycie przewodnikiem psa, bo praca nie kończy się na ośmiu czy dwunastu godzinach, trwa całą dobę. Pies musi być codziennie szkolony, codziennie pielęgnowany i codziennie odpowiednio traktowany, bo tylko taki związek przewodnika z psem zapewni dobre jego wykorzystanie. Na bieżąco odnosimy nawet znaczące sukcesy. Jako przykład mogę powiedzieć, że w dwa tysiące dwunastym psy służbowe Izby Celnej w Katowicach ujawniły łącznie siedemdziesiąt osiem kilogramów narkotyków i ponad dziewięć i pół tony tytoniu. A łączna wartość tych wyrobów ujawnionych to jest prawie piętnaście milionów złotych. Dzisiaj mieliśmy i przewodnicy, i psy jednej z najtrudniejszych zadań, dlatego że te warunki szkolenia były bardzo trudne. Wszystkie psy, można powiedzieć, wyszły bardzo dobrze z tych testów. Dwa pieski, które po raz pierwszy uczestniczyły w tego typu warunkach, czyli wagonach kolejowych, bezbłędnie znalazły schowane próbki, także stuprocentowy sukces.